Górach w XV stuleciu? Odpowiedź brzmi: powstała przez dziesiątki lat, aż stała się legendą, którą dziś podziwiamy. Siemaneczko. Każdy zna skrzydła husarii, każdy wie o kopii, która łamała szeregi wroga. Ale czy wiesz, że husarze używali broni, o której podręczniki milczą? Tak dziwnej, że dziś wielu historyków podnosi brwi ze zdumienia. Wyobraź sobie szpadę, ale dwa razy dłuższą. Koncerz, długa, wąska broń, zaprojektowana tak, by przebijać pancerze jak igła skórę. Nie ciąłeś nią, nie siekałeś, tylko wbijałeś prosto w serce wroga, nawet jeśli chronił go stalowy kiris. A najlepsze? Używano jej po tym, jak kopia już się złamała. Potem był nadziak. Wyglądał trochę jak młotek, ale na jednym końcu miał ostry szpikulec. Dzięki niemu można było zmiażdżyć hełm lub wbić się w płytę zbroi. Brutalne? Tak. Skuteczne? Bardzo. Ale to jeszcze nic. Husarze mieli też rochatynę, masywną włócznię myśliwską. Normalnie służyła do polowania na dziki, ale na polu bitwy potrafiła zatrzymać nawet rozpędzonego kawalerzystę. A teraz absolutny hit. Petardy husarskie. Niewielkie ładunki wybuchowe przyczepiane do drzwi, bram czy nawet murów wroga. Tak husaria potrafiła być także saperem w pancerzu i skrzydłach. Tak więc, kiedy następnym razem ktoś powie, że husaria to tylko kopia i skrzydła, opowiedz mu o koncerzu, nadziaku i petardach, bo prawdziwa siła tej formacji kryła się nie tylko w szarży, ale i w pomysłowości. A to czyniło husarza wojownikiem, który zawsze miał asa w rękawie albo w pochwie przy siodle. Do zobaczenia kolejnym razem. Siemanko. Czy wyobrażasz sobie elitarną formację jazdy bez tarcz? A jednak husaria, najsłynniejsza kawaleria Rzeczypospolitej, celowo zrezygnowała z tarcz. Dlaczego? Czy to był błąd taktyczny, czy może genialna decyzja? W tym odcinku rozwiniemy mit o tarczy i pokażemy, jak naprawdę działała husaria. Na pierwszy rzut oka to dziwne, przecież w średniowieczu każdy rycerz miał tarczę. Do walki, do obrony, do pokazania herbu, ale husaria to nie była zwykła jazda. To była formacja nowoczesna jak na swoje czasy. Jej siła nie leżała w obronie, tylko w prędkości, impecie i precyzji ataku. Wyobraź sobie 1000 husarzy pędzących w pełnym galopie, z kopiami długimi na 5-6 metrów, ustawionymi w klin. Tarcz nie dałoby się nawet trzymać, bo wymagałby jednej ręki, a husarz musiał pełną kontrolę nad bronią i koniem. Do tego w jednej ręce miał kopię, a po jej złamaniu szablę, nadziak albo koncerz. Zamiast tarczy husarz był doskonale chroniony zbroją półpłytową. Napierśnik, naramienniki, karwasze, hełm typu szyszak. To wszystko dawało znakomitą ochronę, ale nie ograniczało ruchów. Pancerz był lekki jak na swoje czasy. Często ważył około 15 do 17 kg. A husarskie konie były tak silne i szybkie, że mogły z łatwością utrzymać to tempo nawet w ciężkim boju. A co z muszkietami? Wbrew pozorom początkowe muszkiety były mało celne i długo się przeładowywały. Husaria w większości przypadków przebijała linię piechoty, zanim muszkieterzy zdążyli drugi raz strzelić.
Gdyby husarz miał tarczę, straciłby balans, mobilność i siłę uderzenia. Tarcze były przydatne w walce pieszej, ale nie konnej szarży z olbrzymią prędkością. Trzymając tarczę, husarz musiałby zrezygnować z długiej kopii, która była jego największym atutem. Dodatkowo brak tarczy oznaczał większe pole widzenia, łatwiejsze manewrowanie i możliwość użycia obu rąk do walki. Najpierw kopią, potem szablą lub koncerzem. Brak tarczy w husarii nie był przypadkiem. To była świadoma, genialna decyzja wynikająca z doświadczenia wojennego i perfekcyjnie dobranej taktyki. Husaria nie potrzebowała tarcz, to była szybka, skuteczniejsza i lepiej zorganizowana niż jej przeciwnicy. W czasach, gdy Europa powoli przechodziła z rycerstwa na piechotę z muszkietami, Rzeczpospolita postawiła na jakość, ruchliwość i impet. I to właśnie dlatego husaria przeszła do legendy. Znasz jeszcze jakieś mity o husarii? Zostaw komentarz i nie zapomnij o subie, bo kolejny odcinek już wkrótce. Siema. Czy husaria naprawdę nie bała się kul? Brzmi jak legenda, ale kryje się za tym twarda wojskowa logika. W XVII wieku broń palna była już powszechnie używana. Piechurzy masowo korzystali z muszkietów i arkebuzów. W teorii to koniec dla ciężkiej jazdy, ale nie dla husarii. Dlaczego? Bo muszkiety były wolne. Oddanie jednego strzału trwało kilkanaście sekund. Celność? Zła. Skuteczny zasięg często mniej niż 100 metrów. W praktyce piechurzy często nie zdążyli przeładować, zanim husaria już na nich spadła jak burza. Co więcej, zbroje husarskie nie były na pokaz. Do dziś zachowały się pancerze, które odpornie znosiły strzał z muszkietu z odległości nawet 50 kroków. Niektórzy historycy sugerują, że husarskie kirsy były testowane właśnie pod tym kątem. Ich konstrukcja, stal, skóra i specjalny kształt potrafiła odbić pocisk lub zminimalizować obrażenia. Ale najważniejsze było coś innego. Prędkość i taktyka. Husaria nie walczyła chaotycznie. Najpierw rozbijała szyki piechoty, wyłamywała flankę, siejąc strach. Ich uderzenie było jak uderzenie młota, tak silne, że przeciwnik nie miał szans na drugi strzał. Byli też doskonale wyszkoleni. Wiedzieli, jak ominąć główne salwy, jak manewrować koniem, by być mniej narażonym na ogień. A kiedy trzeba było, walczyli pieszo, chronieni pancerzem z nadludzką dyscypliną. To dlatego w starciach jak pod Kirchholmem czy Kłuszynem husaria rozbiła w pył nawet czterokrotnie liczniejsze wojska uzbrojone w broń palną. Bo kul się nie boi ten, kto wie, jak i kiedy uderzyć. Siemaneczko i zapraszam na kolejny odcinek Sekretów Historii. Gdy słyszymy o bitwach, w których jedna strona miała ogromną przewagę liczebną, logiczne wydaje się, że to właśnie ona wygra. Ale nie w przypadku husarii. Polska jazda skrzydlata zasłynęła z tego, że rozbijała znacznie liczniejsze armie, często kilkukrotnie większe. Jak to robili?
Zacznijmy od taktyki uderzania klinem. Husaria formowała krzyk w kształcie grotu strzały. Najsilniejsi i najlepiej uzbrojeni znajdowali się w centrum, a skrzydła jednostki otaczały formację przeciwnika. Siła tego uderzenia była tak wielka, że rozrywała szeregi wroga na strzępy. Ale nie tylko siła decydowała. Husarze byli mistrzami wykorzystywania terenu. W bitwie pod Kircholmem około 3000 żołnierzy polskich zmierzyło się z ponad 10 tysiącoma Szwedów. Polacy ukryli część swoich sił i sprowokowali wroga do ataku. Gdy Szwedzi ruszyli, zostali otoczeni i zaatakowani z flanki. Husaria uderzyła wtedy z impetem, rozgromiła ich w ciągu godziny. W bitwie pod Kuszynem husaria starła się z armią ponad trzykrotnie liczniejszą. Mają zaledwie 6000 ludzi przeciwko 35 tysiącom Rosjan i najemników. Kluczowe było ciągle uderzanie falami. Gdy jedna grupa kończyła szarżę, kolejna już ruszała. To był nieustanny walec stalowych kopii i końskich kopyt. Husarze unikali bezsensownego frontalnego starcia. Gdy było to możliwe, wykorzystywali manewry, pozorowane odwroty, a nawet ataki w nocy. Ich dyscyplina i trening pozwalały im wykonywać skomplikowane manewry w absolutnej ciszy i precyzji. Nie zapominajmy o morale. Widok rozpędzonej husarii, skrzydeł i połyskujących pancerzy paraliżował przeciwnika. Często to psychologia wygrywała bitwę jeszcze przed pierwszym starciem. To właśnie połączenie taktyki, odwagi, wyćwiczenia i geniuszu dowódców, takich jak hetman Chodkiewicz czy Żółkiewski, sprawiło, że husaria była nie do powstrzymania. Nawet przez armię, która miała ich liczebnie zmiażdżyć. Trzymajcie się, do usłyszenia w kolejnym odcinku. Siemaneczko!
Cecora, 1620. To tutaj legenda skrzydlatych husarzy zderzyła się z jednym z najczarniejszych dni w historii. Większość ludzi pamięta ich gromkie szarże i wspaniałe zwycięstwa. Ale historia to nigdy nie tylko triumfy. Czasem to gorzkie lekcje i cena pychy. Przenieśmy się do jesieni 1620 roku, kiedy Rzeczpospolita Obojga Narodów toczyła śmiertelną walkę z Imperium Osmańskim. Napięcie było ogromne. Hetman Stanisław Żółkiewski, bohater wielu wojen, poprowadził wojska głęboko w głąb Mołdawii. Jego armia? Mieszanka doświadczonych husarzy, piechoty i szlachty spragnionej chwały, ale też, bądźmy szczerzy, niedostatecznie przygotowana i podzielona. Plan był śmiały: wyprzeć Osmanów z Mołdawii i wzmocnić chwiejną południową granicę Rzeczypospolitej. Ale błędy zaczęły piętrzyć się szybko. Żółkiewski nie docenił liczebności i szybkości armii osmańskiej. Brakowało zaopatrzenia, sojusznicy byli zawodni, a dyscyplina zaczęła szwankować. Zamiast szybkiej kampanii, wojska polskie wkrótce zostały otoczone, w mniejszości i nękane dniem i nocą przez kawalerię osmańską.
A potem nadeszło fatalne starcie pod Cekorą. Husarze, legendarni z powodu przełamywania linii wroga, niewiele mogli zrobić przeciwko niekończącym się falom osmańskich jeźdźców i nieustannemu ostrzałowi artylerii. Ich kopie się łamały, ich słynne skrzydła opadły, ich konie były wyczerpane. Żółkiewski próbował zebrać swoich ludzi, ale zapanował chaos i strach. Dumna niegdyś armia rozpoczęła desperacki odwrót, zamieniając porządek w bezład. Ale to tutaj historia staje się naprawdę osobista. Hetman Żółkiewski, mający już ponad 70 lat, odmówił opuszczenia swoich wojsk. Walczył pieszo z szablą w ręku, odmawiając ucieczki. Jego ostatnie chwile? Otoczony, w mniejszości i nieugięty. Mówi się, że zginął stojąc, stając się symbolem zarówno
Legenda, duma Rzeczypospolitej, skrzydła, stal, chwała. Ale dziś opowiem Ci nie o tym, co czyniło ich niezwyciężonymi. Dziś opowiem Ci o tym, czego się bali, bo nawet najwięksi wojownicy mają swoje lęki. I wbrew pozorom nie był to wróg z szablą w ręku. Po pierwsze, zdrada. Nie na polu bitwy. Zdrada polityczna, brak rozkazów, opóźnienia, intrygi możnych. Husarz mógł stawić czoła tysiącom wroga, ale był bezsilny, gdy król nie wypłacał żołdu, gdy decyzje podejmowali tchórze w złocie, a nie wojownicy w pancerzu. Po drugie, bagno i lasy. Husaria była potężna, ale tylko tam, gdzie mogła się rozpędzić. W terenie, gdzie koń ugrzęzł w błocie, stalowe skrzydła nie miały znaczenia. Wąskie przełęcze, leśne zasadzki, tam kończyła się przewaga husarza. Po trzecie, nowe czasy. Broń palna, nie taka jak na początku, powolna, niedokładna, ale precyzyjne muszkiety z bagnetami. Pojawiali się przeciwnicy, których nie dało się złamać szarżą. Husarz zaczynał rozumieć, że świat się zmienia, a on sam może stać się reliktem przeszłości. Po czwarte, samotność. Daleko od domu, od rodziny. Tygodnie w siodle. Duma była ogromna, ale też ciężka jak zbroja. Czy wróci do swoich? Czy jego imię przetrwa? Jeśli zginie w anonimowej potyczce? I wreszcie śmierć bez chwały. Nie bali się zginąć, bali się zginąć zapomnieni. Bez znaku krzyża, bez pieśni, zwykłym ciosem z dala od braci. Więc kiedy patrzysz na obraz husarza, wiedz, że pod pancerzem był człowiek, z sercem bijącym jak twoje, z wiarą, że czyni to, co słuszne, ale też z lękiem, bo nawet skrzydła nie dają gwarancji, że wzbijesz się w niebo. Otwieram oczy, jeszcze ciemno. W namiocie chłód, ale nie z zimna drży mi ręka, tylko z napięcia. Dziś dzień bitwy, pierwszy raz stanę w szarży jako husarz. Zakładam zbroję, klamra po klamrze, każdy pasek to jak obietnica, że wrócę albo że odejdę z honorem. Skrzydła jeszcze czekają, dumnie stoją przy wejściu jak anioł stróż ze stali piór.
Mój koń wierny, silny, czuje to samo co ja. Spięty, czujny, gotów, głaszczę go po karku, to my, dwaj wojownicy. Siedzę w siodle, przede mną linia naszych. Słońce odbija się od kopii, od pancerzy, a potem dźwięk trąbki. Naprzód! Tarcze biją o siebie, wrzaski wrogów, kurz pod kopytami, świat staje się wąski, tylko cel przede mną. Ramiona napięte, kopia jak przedłużenie mojej woli. Zderzenie. Ciało wpada na ciało, koń na konia, wszystko w mgnieniu oka, ale ja trwam.